Siemano gitaro, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, chciałbym wam tylko, chciałbym was poinformować, że mam tyle nauki, jeszcze za dwa dni idę do liceum na tydzień próbny. Nie będę mieć w ogóle czasu na nagrywanie filmów. Także ważna rzecz, wyczekujcie na nową nutę Pan Tadeusz według Marcela Gitary. Premiera piątego kwietnia o osiemnastej, a trailer trzeciego kwietnia, czyli najbliżej to jest ten trailer. Naprawdę ja nie wiem, jak ten czas tak szybko zapier... ale naprawdę mega jest ten teledysk. Także wyczekujcie na niego. Było dużo pracy podczas tego teledysku. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Zostawcie lajka, zasubskrybujcie ten kanał i do wakacji chciałbym, żeby było trzynaście tysięcy subów. Do zobaczenia.
Mickiewicz, Mickiewicz.
Był raz Tadeusz, chłopak wesoły, który w Paryżu pokończył szkoły. To wszystko działo się w dawnych czasach, kiedy Polacy żyli po lasach.